Antoine de Saint-Exupery. Mały Książę. 10. Mały Książę znajdował się w pobliżu asteroidów 325, 326, 327, 328, 329 i 330. Zaczął je więc zwiedzać, żeby znaleźć zajęcie i nauczyć się czegoś. Pierwszy asteroid zamieszkiwał król. Odziany w purpurę i gronostaje, siedział na bardzo prostym, a jednak wyniosłym tronie. Ach, oto poddany! Wykrzyknął, gdy spostrzegł małego księcia. A mały książę zadał sobie pytanie. Jak on może mnie poznać, skoro mnie nigdy jeszcze nie widział? Nie wiedział, że dla królów świat jest bardzo uproszczony. Wszyscy ludzie są poddanymi. Zbliż się, żebym cię mógł lepiej widzieć, zawołał król, bardzo dumny z tego, że wreszcie może być dla kogoś królem. Mały książę szukał wzrokiem miejsca, gdzie można by usiąść, ale cała planeta była zajęta przez wspaniały gronostajowy płaszcz. Stał więc, ale ponieważ był zmęczony, ziewnął. Ziewanie w obecności króla jest sprzeczne z etykietą, rzekł monarcha. Zabraniam ci ziewać. Nie mogę się powstrzymać, odparł mały książę, bardzo zmieszany. Jestem po długiej podróży i nie spałem. A więc, rzekł król, rozkazuję ci ziewać. Od lat nie widziałem osoby ziewającej. Ziewanie interesuje mnie. Dalejże, ziewaj jeszcze. To rozkaz. To mnie onieśmiela. Nie mogę już, odrzekł mały książę, czerwieniąc się. Hmm, hmm, odparł król. A więc rozkazuję ci raz ziewać, a raz... Zająknął się i wyglądał na rozdrażnionego. Królowi zależało głównie na poszanowaniu jego autorytetu. Nie tolerował nieposłuszeństwa. Był monarchą absolutnym. Ale ponieważ był bardzo dobry, dawał rozsądne rozkazy. Gdybym rozkazał, mawiał często, gdybym rozkazał generałowi zamienić się w morskiego ptaka i gdyby generał mnie nie posłuchał, to nie byłaby wina generała, to byłaby moja wina. Czy mogę usiąść? Zapytał nieśmiało mały książę. Rozkazuję ci usiąść, odparł król, zagarniając majestatycznie połę swojego gronostajowego płaszcza. Mały książę dziwił się. Planeta była taka maleńka. Nad czym król mógł panować? Najjaśniejszy panie, wasza wysokość, raczy mi wybaczyć, ale chciałbym o coś zapytać. Rozkazuję ci pytać, pospieszył z odpowiedzią król. Nad czym wasza wysokość panuje? Nad wszystkim, odpowiedział król z wielką prostotą. Nad wszystkim?
Król dyskretnym ruchem wskazał na swoją planetę, na inne planety, na gwiazdy. Nad tym wszystkim? Rzekł mały książę. Nad tym wszystkim, odparł król. Był bowiem nie tylko monarchą absolutnym, ale i uniwersalnym. I gwiazdy są posłuszne waszej wysokości? Oczywiście, odparł król. Słuchają mnie natychmiast. Nie toleruję braku dyscypliny. Taka władza wprawiła w zachwyt małego księcia. Gdyby ją sam posiadał, mógłby oglądać nie 43, a 72, a nawet 100, nawet 200 zachodów słońca w ciągu jednego dnia, nie poruszając swego krzesła z miejsca. Ponieważ zrobiło mu się trochę smutno na wspomnienie jego małej, opuszczonej planety, więc ośmielił się prosić króla o jedną łaskę. Chciałbym zobaczyć zachód słońca. Proszę mi zrobić przyjemność. Niech wasza wysokość rozkaże słońcu zajść. Gdybym rozkazał generałowi latać jak motylowi od jednego kwiatu do drugiego, albo napisać tragedię, albo zmienić się w morskiego ptaka, jeżeli by generał nie wypełnił otrzymanego rozkazu, który z nas, ja czy on, nie miałby racji? Wasza wysokość, odrzekł stanowczo mały książę. Słusznie. Trzeba od każdego wymagać tego, co on może wykonać, podjął król. Autorytet polega przede wszystkim na rozsądku. Gdy rozkażesz twemu ludowi rzucić się do morza, zrobi rewolucję. Mam prawo wymagać posłuszeństwa, ponieważ moje rozkazy są rozsądne. A mój zachód słońca? Przypomniał mały książę, który nigdy nie zapominał o raz zadanym pytaniu. Będziesz miał twój zachód słońca. Zażądam go, ale znając tajniki rządzenia, będę oczekiwał na sprzyjające okoliczności. Kiedy to będzie? Poinformował się mały książę. Odpowiedział mu król, który rzucił okiem na wielki kalendarz. To będzie około, to będzie dziś wieczorem o 7:40. I zobaczysz, jak mnie słuchają. Mały książę ziewnął. Żal mu było straconego zachodu słońca. Poza tym już się trochę nudził. Nie mam tu więcej nic do roboty, rzekł do króla. Odchodzę. Nie odchodź, odpowiedział król, który był tak dumny z posiadania poddanego. Nie odchodź, mianuję cię ministrem. Ministrem czego? Ministrem sprawiedliwości. Ale tu nie ma kogo sądzić. Nie wiadomo, odrzekł król. Nie zwiedziłem jeszcze mojego królestwa. Jestem bardzo stary. Nie mam miejsca na karetę, a chodzenie bardzo mnie nuży. A?
Ale ja już widziałem, odpowiedział mały książę, który się przechylił, aby rzucić okiem na drugą stronę planety. Tam także nie ma nikogo. A więc będziesz sądził siebie samego. To jest najtrudniejsze. O wiele trudniej osądzić siebie samego niż sądzić innych. O ile potrafisz dobrze się osądzić, dowiedziesz, że jesteś prawdziwym mędrcem. Ja, odparł mały książę, mogę się osądzić gdziekolwiek. Nie muszę mieszkać tutaj. Rzekł król. Zdaje mi się, że w jakimś zakątku mojej planety jest stary szczur. Słyszę go w nocy. Możesz sądzić tego starego szczura. Od czasu do czasu będziesz go skazywać na śmierć. W ten sposób jego życie będzie zależało od twojej sprawiedliwości. Ale ułaskawisz go za każdym razem przez oszczędność. Jest tylko jeden. Nie lubię skazywać na śmierć, odpowiedział mały książę. I myślę, że odejdę. Nie, odrzekł król. Mały książę zakończył już przygotowania do podróży, ale nie chciał martwić starego władcy. O ile wasza wysokość chce, abym był natychmiast posłuszny, to mogłaby mi dać rozsądny rozkaz. Mogłaby mi wasza wysokość na przykład rozkazać odejść przed upływem minuty. Wydaje mi się, że okoliczności są sprzyjające. Król nic nie odpowiedział i mały książę zawahał się z początku, ale później westchnął i ruszył w drogę. Mianuję cię ambasadorem! Spiesznie wykrzyknął król z pełną godności miną. Dorośli są bardzo dziwni, powiedział do siebie mały książę, wyruszając w podróż.